To można sobie popróbować, widzowie, na kierownicy to... Kurde. Ja cię kręca. Dobra, spróbujmy go jakoś, widzowie, podnieść. <laughs> Chwila, moment. Tutaj, tu gdzie się skacze, to jest ciężko tym, naprawdę. Nawet chyba rampy nie potrzebujemy, żeby na takim czymś wyskoczyć. O, tak delikatnie się odbija. Nawet tak lepiej, patrzcie. Ale to jest zabawa, to jest... Jak w prawdziwym... Znaczy, no w prawdziwym życiu to pewnie bym tak nie skakał, no nie, ale... Oho, ale nas... A tutaj jakbyśmy przejechali po kartoflach i po wszystkim? Dobra, tutaj musimy... Aha. Tylko żeby nas nie obróciło podczas tego, jak my będziemy w ogóle jechać w tamto miejsce. Bo jak nas obróci, no to będzie słabo trochę. Bo będziemy musieli od nowa to zaczynać. Dobra, spróbujmy jakoś po prostu z miejsca wystartować. Tamta rampa jest o ta moja, nie będę jakoś gwałtownie skręcał i tylko trzymamy kierownicę i jedziemy kompletnie prosto przy delikatnych skrętach. Ile mamy? No! Drzewa przeskoczyliśmy. <laughs> Co to się dzieje w ogóle? Patrzcie! Dobra, teraz ta największa rampa. Jeżeli z niej się jakoś dobrze wybijemy, widzowie, to będzie ogień. Jak to ze wszystkiego można tym skoczyć? Takim o czymś się pobawić w zimie. W prawdziwym życiu jakby coś takiego mieć i mieć dużo śniegu, jakąś taką, no miejsce w ogóle, gdzie takim czymś jeździć, no to by była fajna sprawa. O. Przy delikatnych skrętach to dobrze jedzie, ale przy takim gwałtownym jakimś skręcie albo nawet takim o czymś delikatnym, lekko delikatnym, tyczkę mocniejszym, że tak powiem, no to już się zaczynają problemy wtedy. Dobra, gaz. 300 raczej ciężko będzie nam, widzowie, sprawdzić, jak to jedzie. Ło kurde! Widzowie! Ta rampa jest tam. My mieliśmy ze 130 może maksymalnie. W dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, ja się z wami żegnam, ale...